Godność wskazuje na to, za co człowiek jest odpowiedzialny. Ona określa krąg odpowiedzialności człowieka. Dzięki godności wiadomo, dla kogo człowiek się poświęca. Godność nie tyle wyróżnia człowieka spośród wszystkich innych, co go z nimi wiąże.
Ale nie wiąże tak, żeby zamazywać indywidualność. Honor jest bardziej do podziwiania, a godność do szanowania. Ludziom honorowym ciężko wejść we wspólnotę z innymi. Potrafią to natomiast ludzie z poczuciem godności. Podziel się Tischnerem.
Podziel się Tischnerem.